Witajcie, z tej strony Piotr Bombka. Jako że zostałem nominowany do Przybij piątkę komiksowi, oto mój wybór 5 pozycji, które powinny zainteresować kogoś, kto jeszcze nie miał styczności z komiksami. Hickman, Opena, Kubert, czyli start serii o Avengers. Pierwsze 6 numerów, bardzo fajne podejście. Jak sam widzicie, też zapowiedź ifanboy.com. Przyszłość komiksów jest tu. Oprócz tego, że świetne rysunki, fabuła jest dla początkującego z komiksami, a zwłaszcza okładka jest też świetna. Fabuła dla tych, którzy zaczynają przygodę z komiksami, z Mścicielami w wykonaniu Hickmana naprawdę daje radę. To jest mój numer 1 dla każdego, kto chce zacząć przygodę. Fabularnie naprawdę nawet ja się wciągnąłem, chociaż znam się już trochę na tych komiksach. Naprawdę warto sięgnąć po run Hickmana. Drugą pozycją jest Batman Trybunał Sów, czyli nowe DC. W języku polskim jest dostępny, więc tym bardziej warto. Snyder i do jego asysty jako Greg Capullo. W rysunkach też. Chcecie poznać postać Batmana jako detektywa, obrońcy Gotham? Zacznijcie od tego albumu. Rysunki bardzo fajnie odpowiadają mrokowi, jaki kryje się w samej historii. Jak w większości historii o Batmanie, ale ma kilka twistów i wciąga, fabuła wciąga. Aż się chce sięgnąć po kolejny. Jednak tak mówię, tu jest Avengers World.
Bardzo dobry punkt startu. Na tego bym stawiał jako pierwszego. Coś, co mnie osobiście wciągnęło w komiksy, czyli Dark Phoenix Saga. Na szczęście została wydana w ramach wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Też łatwo dostępna. Chcecie zobaczyć, jak się robi dobre historie o mutantach, kim są mutanci, jaka jest ich sprawa, to to jest pozycja, która na pewno Was przekona. To jest okładka, która mnie wciągnęła osobiście. Od niej zacząłem w polskim wydaniu swoją przygodę. Nie ma chyba lepszego punktu startowego dla mutantów niż Dark Phoenix Saga. To był tom szósty wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Tragedia, przygoda, definicja heroizmu, poświęcenia. Na pewno warto mieć tą pozycję. To jest numer trzeci. Numerem czwartym coś dla tych, którzy chcą wejść w uniwersum DC przed restartem, ale historia, która wstrząsnęła, była bardzo kontrowersyjna. Jak dla mnie była punktem powrotnym do DC po wielu latach. Dzięki niej czytałem przez kilka ładnych lat wszystko, co było fajne i związane z rozwojem tej historii. Identity Crisis, czyli Meltzer Morales Player. Mimo sporych kontrowersji czyta się to bardzo dobrze. Kryminał, thriller. Coś, co pokazuje, jak wygląda całe DC Universe. Czy jak wyglądało przed startem. Jeżeli chcecie, no, naprawdę poczytać o emocjach, co każdy bohater sobą prezentuje w szerszym znaczeniu uniwersum DC, to to jest dobry punkt wejścia.
Naprawdę warto. I piąta pozycja. Coś spoza wielkiej dwójki, czyli Spawn. W Polsce też był wydawany, ale Image wydaje bardzo fajne wydania zbiorcze, czyli tak zwane Spawn Origins. Od podstaw wszystko. W tym momencie jest ponad 200 numer i to grubo. Można kupować serię, ale żeby zacząć o początkach Spawna, czyli bohatera nietypowego, czy też antybohatera, który przebił się do świadomości Amerykanów. Walka dobra i ze złem w zupełnie innym wymiarze niż tylko złoczyńcy. To jest naprawdę walka dobra ze złem. Brutalna czasami, ale w lekturze bardzo przyjemna. Jeśli chcecie poznać, kim jest Spawn, co nim kieruje, jakie ma motywy, to na pewno zacznijcie od tego albumu. Spawn Origins, Volume, księga pierwsza. Też Capullo macza swym palce w tym. Mamy 5 albumów. Dla mnie Avengers numer 1, Batman numer 2, Dark Phoenix numer 3, Identity Crisis numer 4, no i Spawn, który jest nietypowym herosem, antyherosem, ale ma słuszną sprawę. Coś dla każdego człowieka, który nie lubi DC, nie lubi Marvela i chce zobaczyć coś, co może być pomiędzy. To jest właśnie Spawn. Kogóż mogę polecić to z mojej strony? No może kogoś z Avalonu, typu Locus, Kuba G. Pomyślmy może jeszcze z fanpage'u Wielkiej Kolekcji Komiksów Marvela Bibolta. I nie wiem, czy to będą oglądali, ale może współwłaścicieli sklepów, w których można zakupić też tę serię, czyli Rafała Palacza od Multiversum i z Atom Comics Pawła Masłowskiego z Jackiem Masłowskim. Zobaczymy, czy któryś z nich to obejrzy. W każdym razie te 5 albumów jest dla mnie dobrym wejściem w tematykę komiksów. Naprawdę polecam. Pozdrawiam, Piotr.